Lizać te lody. Jakie pyszne. Jeszcze troszkę. O rety! Mój język wafelek utknął. No dalej, wyłaź! Ach! Ej, co to jest? Ha, wyglądasz jak Pinokio, masz ogromny nos. To mój rożek, pokruszę go w dłoni i zjem w ten sposób. Hop! Mmm, jaki dobry, chrupiący. Czyli teraz moja kolej. Chcę zjeść moje lody w niezwykły sposób. Mam pomysł, troszkę magii i mamy pyszne dodatki. Bitą śmietanę i dżemik. Mmm, to będzie bardzo smaczne. O, tak, jak to pięknie spływa. Troszkę śmietany. Wygląda niesamowicie. Dorzucę jeszcze posypkę. I na górę wisienkę. Ej, to moje lody. Spadać stąd. Mmm, ale jesteś chciwa, Sophie. Dobra, mam coś dla ciebie. Proszę. Ojej, to mnie łaskocze. A! Och, co to było? Gdzie są moje lody? Mmm, wciąż są smaczne. Przynajmniej mam okazję ich spróbować. Ty przynajmniej coś zjesz. Moje lody są na mojej głowie.